Stoję właśnie przed obiektem P Z W siedemset dwanaście. Jest to bardzo duży schron bojowy, częściowo wysadzony. Tak jak tutaj na tej tablicy napisali, miał dwie kondygnacje, był wyposażony w aż pięć ciężkich karabinów maszynowych, granatnik, miotacz płomieni i jeszcze miała yy, jego uzbrojenie stanowić przeciwpancerna armata kalibru pięćdziesiąt milimetrów na obrotowej wieży. No i yy, pancerze pousuwano. Tutaj na obrazku widać, jak on wy- wyglądał. No, z górnej kondygnacji zostało niewiele. No a ja się przejdę po nim, pokażę, jak on wygląda. Tutaj głównymi wejściami, to może raczej, o, może najpierw pokażę, którędy do niego nie wchodzić. Tędy nie ma co do niego wchodzić, ponieważ tu już jest wilczy dół i przejścia nie ma, chociaż tam można by sobie przejść przez to okienko. Ale zaraz przejdę się po prostu do tej wysadzonej części, do tej wyrwy. No wiadomo, do takich obiektów się nie powinno wchodzić, a jeżeli już wchodzi, no to powinien być świadomy ryzyka. Ja to czynię na własną odpowiedzialność. Jeżeli mi się coś stanie, do nikogo nie będę miał pretensji. Trzeba szczególnie patrzeć pod nogi, ponieważ tutaj pełno jest właśnie takich otworów. Do kondygnacji tej niższej jest przejście. Boczne pomieszczenia, takie klitki, otwór strzelnicy. Tutaj jest dokładnie to samo miejsce, gdzie schodkami schodziłem na dół, żeby pokazać ten wilczy dół. O, tutaj jestem teraz na tym łączniku między dwoma wejściami, tymi przednimi. I tu wszędzie, tu były drzwi podnoszone, tak samo tutaj były drzwi podnoszone, a ta wnęka na dole to jest wnęka na przeciwwagę. No i tutaj żołnierz jak intruz, jak wpadał do takiego po prostu dołu, no to ciężko mu było się tam wygrzebać. Szkoda, że tutaj akurat w tym schronie nie pozachowywały się żadne niemieckie napisy. Jeżeli coś się zachowało, to jest tak słabo widoczne. Tutaj jest ciekawe pomieszczenie.
Widać, że tutaj wybuch całkowicie ten obskubał ten beton. Może to był jeden wybuch, może było, może były jakieś granaty wrzucone, ale na, na, na tyle słaby, żeby jednak nie rozerwać tych ścian. Tutaj szyb transportowy z takim przepięknym hakiem. Także naprawdę ciężkie rzeczy można było tam opuszczać. No i tutaj zbiorniki. Podejrzewam, że to tam był zbiornik na paliwo do tego tutaj miotacza płomieni, o ile oczywiście dobrze sobie dedukuję, że, że tutaj był miotacz płomieni w tym miejscu. Ale na innych tak było, to już coś tam wiem, próbuję improwizować. No i tutaj mamy strzelnicę flankową. Płyta pancerna. O, ta tutaj mogła mieć to z dwadzieścia centymetrów, jest jak nic. Także naprawdę była gruba, gruba płyta pancerna. Tu są schody na dół. Zaraz się przejdę tymi schodami, tam pokazać dolną kondygnację. Ale jeszcze tutaj pozaglądam w te pomieszczenia, bo pokazuję. Tu widać takie oryginalne malowanie na ten zielonkawo. Jakaś rura wentylacyjna została. No i tutaj ta część mocno, mocno wysadzona. Podejrzewam, że w tym miejscu była jakaś kopuła. Tam już nic ciekawego nie ma, ale będzie jeszcze to na zdjęciach. Porobiłem zdjęcia. No, śruba mocująca. Mogę jeszcze pokazać śrubę mocującą, jaka jest ogromna. Że świadczy to o tym, że, że tutaj, tutaj kopuła mogła być. Tu jest ta śruba mocująca. No już idę na dolną kondygnację.
Najpierw tutaj sobie zajrzę. Tutaj powały śpi nietoperz. Tutaj wybuch był na tyle silny, że rozerwało strop w tym miejscu. Wyjście ewakuacyjne to z tej, z tej dolnej kondygnacji są co kawałek. Tu jest jedno z nich. O, i tu jakiś nietoperz sobie... Jest jeszcze jeden nietoperz, słyszę go. Gdzieś on siedzi. Dźwięk się odbija i nie wiem, czy, czy dochodzi z góry, czy z dołu. No trudno. No i proszę. Nie będę go niepokoił, niech sobie tam żyje. No i tu jest przecudny, taki długi korytarz. Tutaj te, ten otwór transportowy z tym hakiem wielkim. Pomieszczenie całe zalane wodą. No i teraz idę dalej. Tutaj jest takie miejsce, że wszędzie jest pełno zbiorników. Także, a ja jestem na kondygnacji minus jeden. I to są dość duże pomieszczenia. Do tego nie będę wchodził. Tu wejdę. Także zaraz pokażę, jak to, jak to wygląda właśnie ten, ten zbiornik. I to jest na pewno szambo, ponieważ te pomieszczenie to jest, widać, że są toalety. Nawet pozostawały takie wgłębienia na mydło. No i oryginalne tutaj inne niż wszędzie gdzie indziej, niż w innych pancerwerkach, jest tutaj odlewnia, jest pisuar z taką właśnie skośną ścianką. Pozostawała terakota. No i tylko tyle. Także już właśnie wchodzę na dół, pokazać, jak to tam właśnie wygląda ten zbiornik w środku. Tak wygląda trzecia najniższa kondygnacja tego schronu, siedemset dwanaście. No i tak jak, tak jak widać, tu wszędzie chodzi się po wodzie.
Ciężko jest tutaj po prostu kroka postawić, bo tam coś w tym, w tym jednym otworze są poukrywane jakieś, jakieś skarby. No a ten kamień on się cały tacza tutaj, co próbuję na niego nogę postawić, żeby jakoś suchą nogą przejść. Będę musiał sobie jeszcze jakąś deskę rzucić, bo wleźć wlazłem, ale teraz mając obie ręce zajęte, nie podpierając się ściany i stropu, nie wlezę, a nie chcę butów zamaczać. Tam jest jeszcze pomieszczenie obok, ale to się wchodzi od drugiej strony i tam nie ma drabinki. I tam została jakaś pompa, widać. Ja to spróbuję jakoś się tam przedostać, żeby zrobić zdjęcie. A na razie muszę przerwać to filmowanie i ciąg dalszy nastąpi. No i dobra. Idę dalej. A jeszcze tutaj zauważyłem, że takie gumowe jakby chyba izolatory to były na jakieś kable na, na nadprożu zamontowane. Nie mam pojęcia, co to mogło być. Ta guma jest sparciała, ale, ale jeszcze trzyma. No i tutaj trzeba bardzo uważać pod nogi, żeby się nie wpierdzielić. No i też takie pomieszczenia, małe klitki, ale jest tego bardzo dużo. Obiekt jest bardzo rozległy. Tu jakiś został na podłodze taki jakiś różowy właśnie keramzyt. Nie wiem, co to takiego było. Tu kolejny otwór transportowy, to ten przy wejściu. Schodek został urwany. No i pokażę jeszcze na sam koniec ten, ten długi korytarz. Naprawdę potężny. No i jeszcze nie byłem przecież w tej części, bo tutaj schodami wchodziłem. No i tutaj wzdłuż tego korytarza tylko takie, takie pomieszczenia małe. Tu też czerwono na podłodze. Kolejne wyjście ewakuacyjne. I tam na wprost też jest takie, takie wielkie wyjście ewakuacyjne, przez które się nasypało kupę ziemi. I tutaj praktycznie co drugie z tych pomieszczeń na tej kondygnacji yy, niższej miało jakiś ten, jakiś otwór ucieczkowy. Bardzo dużo tego jest.
No i tam jakiś podkop, ale ja myślę, że to jakieś zwierzę tam zrobiło sobie norę. Nie wygląda mi to na, na dzieło człowieka. To to nie wiem, czy to jest oryginalny poniemiecki szkic, czy współcześnie ktoś się bawił i tutaj coś odrysowywał. Ale mogą to być też oryginalne szkice jeszcze elektryków przedwojennych i rozrysowane jak kable szły. No tylko że tutaj naprawdę, no, w tym obiekcie akurat się dopatrzyć czegoś to jest, to jest naprawdę bardzo ciężko. Tu nic nie zostało. W innych jest mnóstwo napisów, a w tym nic. Tylko się formy naciekowe porobiły. No i pomału do wyjścia, bo to tylko tyle tego. Grzybki rosły sobie. No i teraz dla odmiany może wyjdę sobie tędy. Pokazać go z, z innej strony. No i z góry to on już wygląda zupełnie nieciekawie. Tu jest to wyjście. No i jego ściana frontowa.